Dzień dobry, kochani. Dzień dobry. What a horrible, co za okropne życie, że już sama nie wiem, w jakim języku mam mówić. Czy to nie jest okropne? Dzisiaj będziemy mówić o tym, jak postrzegamy. Ponieważ nasze postrzeganie kreuje nasze życie, nasze realia. Ten pokój Marriotta w Pensylwanii jest naprawdę pięknym pokojem. Teraz ja mogę być szczęśliwa i naprawdę jestem, bo to są moje kolory, są piękne, żółte, pomarańcze i czerwone, o czym ostatnio dużo mówię. Bo to jest osobista moc, to jest intuicja, to są dobre związki, to jest miłość, to jest energia, pasja do robienia czegoś, ok? To jest kreatywność. Więc ja jestem w swoim miejscu. Ale teraz ja mogę cieszyć się z tego, co mam i się cieszę, akurat ja. Ale część może spojrzeć na to i powiedzieć <laughs> dziadostwo. Dlatego, że jeżeli porównują się do celebrytów, jakie oni mają życie, jakie oni mają pokoje hotelowe i tak dalej. No to ja powiedziała, dlaczego nie iść jeszcze wyżej, nie porównać się do prezydentów, czy do samej królowej Anglii. Dlaczego nie? I wtedy to już naprawdę można wpaść w głęboką depresję i smutek. <laughs> Ponieważ zawsze ktoś będzie miał coś lepszego. Zawsze ktoś będzie wyglądał lepiej. Zawsze ktoś będzie ładniejszy, zgrabniejszy, bardziej utalentowany, bardziej wykształcony, bardziej, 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 bardziej lepiej. Ale zamiast patrzeć na to, możemy spojrzeć teraz z drugiej strony, że niektórzy są bezdomni. Albo prawie bezdomni. Że niektórzy nie jeżdżą, nie nocują w hotelach. Czy ich nie stać? Myślę, że wynika to z priorytetyzowania, co najważniejsze. Co bardziej ważne, co mniej ważne w życiu. Ktoś mi napisał na Facebook, że o, jak to fajnie jeździć po całym świecie.
Chyba był Amalfi Coast, ten rajd piękny z Rzymu do Sorrento, Positano, który ja uważam, że jest chyba najpiękniejszy na świecie. Nawet Hawaje <laughs> nie mają tego. I bardzo miło to wspominam. I ktoś napisał, że jak to dobrze, że mogę jeździć, na co ja odpisałam, że jest kwestia priorytetu. Niektórzy mają kilka domów, niektórzy mają kilka samochodów, niektórzy inwestują pieniądze gdzieś tam, gdzie są zamrożone, niektórzy kupują biżuterię, złoto i tak dalej. Co niektórzy mają wiele dzieci, może już i wnuków, i te pieniądze tam idą. Natomiast dla mnie ważne są podróże. Podróże kształcą, podróże rozwijają. Ja spotykam ludzi, ja odwiedzam miejsca. Ja tak życie swoje układam, bo dla mnie jest to priorytetem, żebym miała to, co potrzebuję. Dla mnie ten pokój jest przepiękny, wspaniały. Ja nie muszę żyć jak królowa. Ja nie muszę żyć jak prezydentowa, żeby być szczęśliwą i zaspokojoną i zadowoloną z życia. Bo kiedykolwiek chcę na coś narzekać przez sekundę, bo to jest zwykła ludzka natura, my lubimy narzekać. Zaraz sobie kojarzę, że są tacy, którzy nic nie mają. Są tacy, którzy nie wiedzą, jak pokój Marriotta wygląda i może nigdy nie będą wiedzieli. Czy są mniej szczęśliwi? Dla nich może to w ogóle nic nie znaczyć. Ale są tacy, którzy pragnęliby i czują się, jakby nie mogli. Tymczasem my wszystko możemy. My jesteśmy uwięzieni we własnym umyśle. Trzymamy się na łańcuchach sami, kochani, nikt nas nie trzyma. I to często na bardzo krótkim. Dlatego zanim zaczniemy narzekać i czuć się nieszczęśliwymi, że nie jesteśmy wystarczająco ładni, zgrabni, młodzi, utalentowani. Dlaczego? Tylko dlatego tak czujemy, bo porównujemy się do kogoś innego. Gdybyśmy byli samotną wysepką, sami na wyspie, nie porównywalibyśmy się do nikogo, bo nikogo innego by nie było. I byłybyśmy, czy bylibyśmy wystarczająco piękni, zdolni, szczęśliwi, zadowoleni. Nie byłoby porównania. Ale jeżeli już się porównujemy, to Nie zawyżajmy poprzeczki. No bo tak to nigdy nie zdobędziecie wiary w siebie. Zawsze będziecie niewystarczająco, nie tak jak trzeba. Zawsze pułap będzie za wysoki, a wy będziecie nieszczęśliwi. Dlatego trzeba się cieszyć z tego, co się ma. A jakże? Z tego, co się ma. Ułożyć się wysoko. I odpoczywać. Odpoczywać. Cieszyć się, oglądać i być zadowolonym z tego, co się osiągnęło, kim się jest, jak się wygląda. Zawsze można pracować nad sobą, żeby było jeszcze lepiej, żeby zatrzymać młodość, żeby utrzymać wagę, jaką chcemy, jeśli jest to możliwe. Bo jeżeli jest to jakaś gruczołowa sprawa, więc to może być dosyć trudnawe. Ale nie patrzeć zawsze na kogoś innego, ma więcej, ma lepiej, wygląda lepiej i tak dalej. I będzie od razu lżej na duszy. Czego Wam, kochani, ogromnie, ogromnie życzę. Ściskam, całuję, pozdrawiam i do kolejnego razu.